Prezentujemy sobie teraz drugiego gołębia o numerze.
Numer 191. Jest to, widać, ciemny, pstry gołąbek. Płeć. No nie będziemy strzelać, żeby potem ktoś nie miał pretensji. Ale to jest po dwóch wybitnych gołębiach lotowych. To jest jedyny gołąb z gołębi lotowych, który specjalnie zostawiłem tutaj na aukcję. Bardzo ładny gołąb w ręce. Czyli to jest dziecko tej niebieskiej 1672, którą pokazywaliśmy, czyli 2 lata z rzędu najlepsza samica oddziału na komplecie konkursów. W innych latach pierwsza na 11 tysięcy z 500 na rejon, trzecia w okręgu w G jako roczna. No naprawdę rewelacyjne konkursy, w tym właśnie mówię, jedynki, dwójki. Ojciec to przez 3 lata rzędu tytuły drugi, trzeci, czwarty lotnik. Z 900 drugi na okręg, z takiej trudnej, co są dwa, pierwszy na oddział, co dwa gołębie w oddziale, parę gołębi w okręgu. On jako dwulatek też już siadł szósty na 1300 gołębi z 900. On też krótkie loty też robi fajnie, bo był i z 300 na pewno top 10 na oddział, z 500 był, tej tydzień wcześniej przed Emden był szósty, rok temu też był, więc taka super para lotowa. I co też ciekawe, w 22 roku one są od początku ze sobą razem, od rocznych. Też miał taki chłopak i też się z tych gołębi, gołąb był już drugi na oddział. W 23 roku Łukasz, nie będę mówił nazwiska, może sobie nie życzy, kupił na aukcji też Uradka i też wychował super samicę, która sobie lata na dalekich lotach na 500 radziła jako roczna. I to jest gołąb barwy ciemnej pstrej, bo to poszło na tą babkę 109,57. Potem wiadomo, będziemy wrzucać te zdjęcia tamtych rodziców, dziadków, wyniki, ale to też mówię, idzie z pokolenia na pokolenie. I ta barwa też taka ciemna pstra, to właśnie tej ciemnej pstrej. Też ona lata każdy dystans. Jej taka córka z 19 roku była też pierwsza na udział z Brukseli. Czyli widać, że te gołębie mają zdolność do krótkich lotów, bo ta ciemna pstra była liczona do A, jak byłem na pudle regionu, chyba w 20 to było pierwszym roku, w kategorii M, jak byłem mistrzem okręgu, więc i jej dzieci dalej, widać, super to przekazuje.